Dzień dobry, dobry wieczór, bo nie wiadomo, kiedy to pójdzie. W tych trudnych okolicznościach przyrody chciałbym zademonstrować moim uczniom, jak wykonać zadanie rysunek 7, strona 128 z podręcznika klasy 7 szkoły podstawowej Lubię to. Wykonujemy tabelkę, czyli na początek obrócę stronę. Format, styl strony, orientacja pozioma. Powiększamy sobie, dostosowując do wielkości okna, żeby mieć podgląd na całą stronę. I wstawiamy tabelkę o wymiarach 4 na 5. Pierwszy wiersz scalimy. Zaznaczam wszystko, prawy przycisk myszy, scal komórki i mamy tutaj tekst. Przykłady urządzeń peryferyjnych. Czcionkę powiększam, na przykład na 18, pogrubiam, wyśrodkowuję. Jest ta tabelka tutaj w kolorze jakimś tam, więc ustawiam kolor. Klikam w tym miejscu, gdzie mam kolor zmienić, prawy przycisk, właściwości tabeli. Szukam tło i teraz ustawiam dla komórki, czy dla wiersza, czy dla tabeli. Dla tego wiersza dowolny i zmieniam tekst na kolor biały. To już gotowe. W pierwszej rubryce liczba porządkowa, LP, w drugiej nazwa, w trzeciej wygląd urządzenia i tu przeznaczenie. Pierwszą rubrykę zmniejszam, ponieważ tu będzie tylko 1, 2, 3. Tutaj będą nazwy urządzeń. Projektor, drukarka i skaner. Tutaj będą zdjęcia, a więc już mam przygotowane wcześniej, ściągnięte z internetu, a więc wstaw obraz, szukam projektor, W drugą rameczkę wstawiam drukarkę, wstaw obraz, drukarka. Trzeci wstawiam skaner, wstaw obraz, skaner. Jak widać, tabelka się powiększyła na dwie strony, dlatego że są duże obrazki, a więc zmniejszam obrazki, klikam w obrazek, łapiąc narożnik, zmniejszam wielkość obrazka. Powiedzmy, że mamy gotowe. Zajmiemy się teraz wpisaniem tekstu. Przekazywanie obrazu bezpośrednio z karty graficznej komputera na specjalny ekran lub ścianę. Drugi tekst. Drukowanie tekstu i obrazu. Kropka, spacja. Rozróżniamy drukarki, dwukropek, spacja, igłowe, przecinek, spacja, atramentowe i laserowe. Tu zaznaczam spację, że po wszystkich znakach interpunkcyjnych, czyli kropka, przecinek, dwukropek, wstawiamy spację i skaner, zamiana obrazu drukowanego w nawiasie tekst, przecinek, spacja, rysunek, przecinek, spacja, zdjęcie, nawias zamknięty, spacja, na jego elektroniczne odwzorowanie. Kropka. Tabelka gotowa. Teraz trzeba jeszcze troszeczkę dokonać pewnych korekt, a więc zmieniam tą tutaj wielkość. Jak widzę, znowu się to zmniejszyło. Zaznaczam trzy wiersze. Prawy przycisk, rozmiar, wysokość wiersza. W tej chwili weźmy na 2.
Niewiele się zmieniło. Proponuję wziąć rozmiar, wysokość wiersza na 4. O, i tak zostawimy. Wyśrodkowujemy napisy. Możemy dać większą czcionkę, tak jak w książce. Jeszcze kolor do tego tekstu. Pozostały tekst jest czarny i napisy te są umieszczone w pionie. Zaznaczam, prawy przycisk myszy, właściwości tabeli, przepływ tekstu i tutaj orientacja tekstu. Wybieramy pionowo od dołu do góry. Jeszcze wyśrodkujemy tekst, a więc damy takie wyśrodkowanie i tu na dole takie. Można dać większą czcionkę. Zobaczmy, o ile jest to możliwe. Może 16. O, na przykład. Zadanie gotowe. Jeszcze można dać lekką poprawkę grafiki. Otóż tutaj widać takie rameczki. Spróbujemy je przyciąć. Tutaj jest taki symbol przycinania. Tutaj biorę przytnij. Gotowe. Dziękuję.